Cieszące się popularnością w ostatnich latach obłości nadal pozostają na liście najgorętszych wnętrzarskich trendów. Na fali zainteresowania krągłościami w świecie designu uznanie zyskują też łuki. Nawiązujący do paryskich arkad motyw wydobywa szyk domowej aranżacji i w wielkim stylu podkręca urok wnętrza. 1. Klasyka Art Deco ze skandynawską prostotą w kuchni. Znane już w starożytnym Rzymie łuki świetnie odnajdują się dziś w aranżacji wnętrz. Oddają hołd estetyce minionych lat, a jednocześnie wprowadzają do domu wyjątkowy klimat i energię. Wzbogacą nienarzucające się, inspirowane naturą wnętrze, łącząc wdzięcznie klasykę Art Deco ze skandynawską prostotą. Wygięta drewniana listwa zamontowana w arkadowym przejściu będzie współgrać z wykonanymi z tego samego surowca panelami i kuchennym blatem, a jasna ściana pomalowana farbą w tonacji cafe latte ze spokojem wypełni przestrzeń dyskretną elegancją. 2. Wnęka w kształcie łuku w salonie. Ozdobna wnęka w kształcie łuku sama w sobie stanowi nietuzinkowy akcent we wnętrzu. Pomalowana w kolorze ściany na wyrazisty odcień różu, wprowadzi oryginalny trójwymiar. Okrągły puf oraz owalny stolik kawowy będą ze smakiem harmonizować z półkolistą arkadą. Miękka, zielona sofa i kolorowe lastryko na podłodze pozwolą mocniej wybrzmieć ożywczym barwom w pomieszczeniu. 3. Wykusz w formie arkady w salonie. Wykusz w formie arkady można zagospodarować na gustowny regał. Kilka półek wraz z designerskimi detalami wystarczy, by otrzymać niebanalny efekt. Stonowana dekoracja w postaci ściany pokrytej farbą w delikatnym, szarym odcieniu pięknie wyeksponuje ten charakterystyczny fragment wnętrza, a fotel o nietypowym kształcie podbije nieszablonowość wystroju. Zobacz także eleganckie, nowoczesne wnętrze. Przytulny salon i kuchnia. Zobacz to piękne mieszkanie.